Na tej prezentacji pokażę, w jaki sposób umieszcza się skróty do stron internetowych na pulpicie. Aby umieścić taki skrót do strony internetowej na pulpicie, musimy najpierw wyświetlić adres strony, do której skrót chcemy dodać. W tym celu klikamy pasek adresu i wpisujemy adres strony. Enter. Strona nam się wyświetliła. I teraz, aby dodać skrót do tej strony na pulpit systemu Windows, musimy widzieć chociaż kawałek tego pulpitu. Okno przeglądarki jest w tej chwili zmaksymalizowane, w tym wypadku, akurat u mnie, więc ja to okno będę musiał zmniejszyć. Klikam tutaj w ten kwadracik. Okienko zostało zmniejszone. Widzę teraz pulpit systemu Windows i mogę skrót do tej strony dodać. Aby to zrobić, wskazuję kursorem myszy tą ikonkę tej strony. Ta ikonka znajduje się tutaj na lewo od adresu strony, czyli tutaj w tym miejscu. Wskazuję, naciskam lewy przycisk myszy, trzymam przyciśnięty lewy przycisk myszy i przeciągam skrót na dowolne miejsce na moim pulpicie. Następnie zwalniam lewy przycisk myszy i skrót do strony onet.pl został umieszczony. Pokażę to na przykładzie innej strony internetowej. Piszę adres strony TVN24, Enter i umieszczę skrót do strony TVN24 na pulpicie. Ponownie wskazuję, powtarzam tą samą czynność. Wskazuję kursorem myszy ikonę strony, czyli tutaj. Naciskam lewy przycisk myszy, trzymam przyciśnięty lewy przycisk myszy i przemieszczam ikonę, przemieszczam ten skrót na pulpit. Na przykład w tym miejscu umieszczę skrót. Zwalniam lewy przycisk myszy i skrót do strony TVN24 został umieszczony. Jeśli ja przeglądarkę teraz zamknę, skróty nadal tutaj są i będą nawet jeśli wyłączymy komputer i uruchomimy go ponownie. Wystarczy, że wskażę kursorem myszy dowolny skrót, który umieściłem, na przykład do strony TVN24, dwa razy kliknę lewym przyciskiem myszy i wyświetli się strona TVN24.
Aby usunąć skrót, wystarczy, że wskażę kursorem myszy dany skrót, nacisnę prawy przycisk myszki, wyświetli się lista poleceń i wskażę polecenie usuń i zatwierdzę to polecenie, klikając raz lewym przyciskiem myszy na to polecenie. Pojawi się monit, czy na pewno chcesz przenieść ten skrót do kosza. Klikam przycisk tak. I w tym momencie skrót został usunięty do kosza.